Witajcie. Na szczęście nie wszyscy ludzie mają zatwardziałe serca. Są jeszcze tacy, którzy chętnie pomogą potrzebującym. Na ulicach Kansas miało miejsce niespotykane wydarzenie. Po mieście błąkała się dziwna istota, która samym wyglądem straszyła mieszkańców. Chociaż niewielka, przez ogromne kołtuny poplątanej sierści, trudno było określić, co to za zwierzę. Zaniepokojeni przechodnie zwrócili się do wolontariuszy z Kansas City Pet Project, którzy natychmiast ruszyli na pomoc. Gdy biedakowi ścięto kołtun, z bezdomnego brzydala wyłonił się śliczny piesek Shih Tzu. Sierść Shih Tzu niesłusznie nazywana jest włosami, gdyż wszystkie psy mają włos okrywowy i podszerstek. U niektórych ras włos zewnętrzny rośnie bujny i długi. Większość właścicieli lubi je krótko strzyc przez cały rok, ponieważ zwierzęta wyglądają elegancko, a fryzura jest łatwa w utrzymaniu. Nieścinana sierść psa wymaga stałej pielęgnacji, a także codziennych zabiegów czyszczenia z brudu lub innych drobnych przedmiotów. Jeśli tego nie zrobimy, efekt może być właśnie taki jak w przypadku tego Shih Tzu. Biedak przez lata nosił splątane kilogramy nieścinanej sierści. Nie było mu w życiu łatwo. Właściciele porzucili go i biedak wylądował na ulicy, a jego piękne, długie włosy rosły, plątały się, aż wkrótce zaczęły wyglądać jak dredy. Weterynarze określili wiek psa na dziesięć lat. Powiedzieli, że to najgorsze skołtunione futro, z jakim mieli kiedykolwiek do czynienia. Na szczęście psu, którego nazwali Simon, udało się pomóc. Kołtuny ścinali przez ponad dwie godziny. Wreszcie udało im się usunąć ponad trzy kilogramy sierści. Nigdy nie da się przewidzieć, na co się natkniemy podczas strzyżenia tak mocno zarośniętych psów, ale ku naszemu zaskoczeniu skóra Simona była w dobrym stanie. Pies jest wychudzony i ma mnóstwo pcheł, z którymi zażarcie walczymy, powiedzieli wolontariusze. Simon cierpliwie zniósł wszystkie zabiegi. Najtrudniejsze jest już za nim i chociaż z początku bał się wszystkiego wokół, po strzyżeniu natychmiast się uspokoił. Po zabiegu po raz pierwszy od wielu lat został wykąpany. Teraz personel troskliwie pomaga Shih Tzu wrócić do zdrowia. Pies przechodzi konieczną rehabilitację, a wkrótce stanie się jeszcze piękniejszy i szczęśliwszy. Przynajmniej starość Simona będzie spokojna. Wolontariusze znajdą mu nową rodzinę. Pamiętajcie, żeby przed przygarnięciem zwierzaka poznać wszystkie cechy danej rasy i oczywiście tysiąc razy zastanowić się, czy jesteście gotowi opiekować się nim przez całe jego życie.
To wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.